Cześć, dzisiaj mamy ósmy dzień naszych wakacji. Idziemy właśnie na śniadanie do Denisa, bo to jest najbliżej. Come on!
Jedziesz. <laughs> Idziemy Pacmana wziąć?
<laughs>
<laughs> Wczoraj to taki koleś 3 razy próbował, ale się nie udało. <laughs> No.
Naiwniak.
Ale mi się uda.
<laughs> Każdy w to wierzy. Okej, idziemy zamówić coś do jedzenia.
Cześć, jesteśmy na śniadaniu w... Gdzie?
Denis.
Denis? Właśnie jemy sobie jajecznicę na skwierczącej patelni z jakimiś dodatkami typu papryka, pieczarki, co tu jeszcze jest, pomidory, szpinak, plus tortille do tego wzięliśmy sobie, zawiniemy, to się fajnie skwierczy. Jest godzina 11, jest dosyć późno, ale musieliśmy jeszcze parę spraw załatwić. Musieliśmy zarezerwować hotele w Los Angeles i w Las Vegas, to już mamy za sobą. W jakich jesteśmy? Zaraz wam powiem, w jakich hotelach jesteśmy. Kurczę, się nie przygotowałem do zajęć. Jesteśmy w Los Angeles, jesteśmy w hotelu, który się nazywa La Quinta Inn and Suites, czyli i to jest blisko lotniska w Los Angeles. A w Las Vegas jesteśmy w Gold Coast Hotel and Casino. To jest leciutko na zachód od Stripa. Jest tam jakieś 1,5 kilometra, możemy sobie na pieszo dojść.
Tak, tym bardziej właśnie bliżej hotel wzięliśmy tym razem.
Co ciekawe, bliżej jest dosyć, tak.
Mhm.
Chcieliśmy bliżej Stripa. W Las Vegas to wyszło bez podatków i bez opłat $117 za 3 doby, a w Los Angeles 300. Więc różnica jest dosyć duża. No tam 200, 260, prawie 300. Ponad 2 razy więcej się płaci w Las Vegas, w Los Angeles niż w Las Vegas. Jedziemy zaraz drugi dzień na podróży po Wielkim Kanionie, a później się udajemy w stronę Mojave National Preserve. No to zabieramy się do jedzenia śniadanka i wyruszamy zaraz w trasę.
Wjeżdżamy właśnie do ciekawej miejscowości. Nagrywam to specjalnie dla swojej siostry. Do miejscowości Magdalena. Buziaki, sis, to dla ciebie. Wiem, że oglądasz.
Cześć! Jesteśmy znowu w Parku Narodowym Wielki Kanion. Pozdrawiamy Was. Jesteśmy teraz w punkcie Pipe Creek Vista. Zobaczcie, jaki to jest niesamowity widok. I w ogóle jeszcze Wam powiemy, że w Parku Narodowym bardzo mile jesteśmy zaskoczeni tym, że można spotkać wiele zwierzaków i po prostu je z bliska obejrzeć. To jest coś niesamowitego, bo tak naprawdę w Polsce to tak sam na sam z takim zwierzakiem to rzadko można było się spotkać, a takie tutaj można z bliska obejrzeć i przy okazji trochę też właśnie podejrzeć tej natury. <laughs> Tutaj do tego miejsca właśnie podjechaliśmy samochodem i jesteśmy w tym momencie tutaj w Pipe Creek Vista. I teraz będziemy kierować się dalej, pojedziemy tutaj zobaczyć ten na sam koniec jaki point. Jestem ciekawa, czy tutaj można jakoś samochodem dojechać, ale to sprawdzimy. Najwyżej pójdziemy na pieszo albo przesiądziemy się w jakiś autobus, który tutaj dojeżdża. No i oczywiście Wam pokażemy widoki z Wielkiego Kanionu. Ciąg dalszy nastąpi.
Jesteśmy w South Kaibab. Prawie jak kebab, ale kebabów nie sprzedają tutaj. Tutaj jest bardzo dużo lepszy widok niż z tego poprzedniego punktu. Widać tą całą dolinę i piękny widok na cały kanion. Znaczy na pewną jego część, ale dużo dosyć widać. I akurat jest dość fajnie, bo w różne miejsca świeci słońce. Część jest przykryta przez chmury, część nie. Zauważyliśmy, że stąd, gdzie stoimy, z całego tego wąwozu zlatuje woda, która też dołącza do Colorado. Strumyk górski się tworzy. A tu ktoś próbuje spaść.
Ojej. Stoi na krawędzi.
No, a słuchajcie, tam już idzie burza i znowu będzie padało, więc no nie rozpieszcza nas pogoda podczas całego pobytu w Wielkim Kanionie. Bierzemy z niego tyle, ile pozwala na to pogoda. Nie wiem, czy coś zobaczymy. Spróbujemy dojść do jeszcze jednego punktu albo podjechać autobusem. Chociaż z tego, co widzę, to część zachodnia nie jest pod tą chmurą, więc możliwe, że tam uda się dojechać i tam będzie lepsza pogoda. No zobaczymy. Idziemy. A tutaj przy South Kaibab widzimy fajne zwierzaki. Co to są za zwierzaki? To są jakieś osiołki.
Cześć, osioł. Gdzie masz Shreka? No co ty chcesz? No co? Ojej. No tak. Fajny. Fajny osiołek. A tu jest drugi. Idziemy drugiego zobaczyć. Cześć, osiołek. Siema. Hello. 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 Cześć. Cześć.
No cześć, dojechaliśmy tutaj autobusem do Yaqui Point. Już dalej tutaj nie ma jak dojechać, więc widok wam pokażemy z tego miejsca. No i zaczyna padać deszcz, więc chyba będziemy niedługo wracać, poczekamy na autobus. I chyba w Visitor Center przeczekamy trochę tego deszczu, może się pogoda poprawi tak jak wczoraj. Jak wiemy, wszystko co jest możliwe.
Zobaczymy jeszcze, czy w tej zachodniej części w ogóle jest ten deszcz, bo pokażę wam, jak to wygląda teraz. Visitor Center jest gdzieś w tym miejscu. Tam widać, no nie ma tej chmury burzowej mocnej. Tutaj już jest, dosyć mocno zaczyna padać. Ania już się schowała pod drzewem.
Mam kaptur!
Kaptur ma, jest
I nie jestem z cukru!
pełnym dresiarzem prawie, jeszcze tylko spodnie. I czekamy na autobus, powinien być 15 minut po poprzednim, czyli za jakieś 5-10 minut.
No hej, dojechaliśmy do Hopi Point. Tutaj mamy duży widok na rzekę Colorado. Ona sobie płynie. No i tak popodziwiamy tutaj widoki, parę zdjęć porobimy. I sobie na pieszo będziemy wracać do punktu, gdzie zaparkowaliśmy samochód, czyli no <laughs> gdzieś zaparkowaliśmy, bez sensu w ogóle.
Na samym dole gdzieś tam zaparkowaliśmy. Nie wiem, jak to się nazywa.
Maksymalnie podjechaliśmy, gdzie się dało samochodem. Więc jakbym wyciągnęła mapę, to bym wam dokładnie powiedziała, jaki to był punkt, ale to jest chyba nieistotne.
O właśnie, już dalej się nie da.
No i co? Padał deszcz, wypogodziło się teraz, więc zrobimy sobie taką pieszą wędrówkę. Zjedliśmy kaloryczne śniadanie, więc trochę spalimy kalorii. <laughs> Trzeba się troszkę poruszać.
Idziemy spalać.
I w ogóle długa droga przed nami, bo mamy do przejechania ponad 280 mil. Więc Więc trochę pochodzimy, a później trochę posiedzimy w samochodzie.
Teraz mamy do przejścia 4 km w dół. Wczoraj jak szliśmy, widzieliśmy jeszcze w ciemności jakiegoś dużego zwierza. Ciekawe, czy dzisiaj jakiegoś spotkamy. No to idziemy. Jesteśmy jeszcze na Hopi Point. Zrobimy tutaj taką małą panoramę. Tutaj widać ponad 180 stopni kanionu. Co ciekawe, można zobaczyć rzekę Colorado w kilku miejscach. Jedno to jest tutaj, wskazuje na środku teraz. I tu jest drugi punkt. I tam dalej jeszcze na prawo widzimy ją zaraz nad tą skałą. Tutaj. O, widok jest fajny też na fragment kanionu w oddali, ponieważ tam mocno świeci słońce. Dobra, idziemy niżej. To na razie. Jesteśmy już przy Powell Poincie. Dużo nie trzeba było iść, bo on był oddalony o jakieś pół kilometra. Tutaj widok jest trochę bardziej zasłonięty od strony słońca. To ten punkt powstał na cześć pierwszego eksploratora, majora Powella, który jako pierwszy przepłynął kanion łódkami razem ze swoją drużyną. Tutaj jest taki fajny kamień, który dosyć mocno wystaje z tego punktu. Zaraz Ania tam pójdzie i jak tam się nie przewróci i nie spadnie, to jej zrobię zdjęcie. Aniuś? Nie przewróć się.
Będzie dobrze.
Cześć. Idziemy właśnie przez fajną trasę. A tutaj taki ktoś nas obserwuje.
Ale słodziaki.
Słodziaki, ale żeby, wiesz, nie ruszyły na nas. Fajna trasa.
No to co wcześniej wam właśnie wspominaliśmy, że po drodze można spotkać sobie zwierzaki chodzące i można je w końcu na żywo zobaczyć.
Widzieliśmy chyba właśnie z 10 takich saren przed chwilą. Całą rodzinkę.
No. Mama ta...
Dwóch dzieciaków, dwóch rodziców. Później jakaś trójka poszła i teraz dwójka.
No to idziemy dalej. Jakby ktoś chciał wiedzieć gdzie, no to pomiędzy Powell a Mariposa Point. Jesteśmy w punkcie Mariposa. Tutaj jest taki fajny punkt wystający. Można sobie też panoramę obejrzeć. O, ale skała. Wielkachna skała. Tutaj rzeki nie widać niestety. A nie, chociaż tam widać kawałeczek. Tutaj wam pokażę, gdzie jest rzeka. Tam jest taki mały punkcik, widać rzekę. Ładnie układają się teraz promienie słońca, tylko na niektóre części świecą. Też jest dużo chmur z tyłu i słońce przebija się tylko przez część krajobrazu. Można było hops, hops i jesteśmy na dole. A tam jest chyba kilka kilometrów przynajmniej. Cześć, dochodzimy już do kolejnego punktu. Nie pamiętam, jak on się nazywa, to jest ostatni punkt na drodze przed końcem, czyli przedostatni w takim razie. Możecie sobie zobaczyć z prawej strony, jak mocno oświetlony kanion wygląda. Kolory zupełnie inne niż wtedy, kiedy nie pada na nie światło słoneczne. A my sobie idziemy, mamy godzinę 16:50, więc już nas tu nie powinno być dawno temu. Idziemy wysłać jakieś kartki, kupić coś na drogę i zbieramy się w stronę Mojave National Preserve. Będziemy nocować gdzieś w okolicach Kingman, może jeszcze dalej. Zobaczymy, jak droga. To do zobaczenia później. Cześć, jedziemy właśnie z Wielkiego Kanionu w stronę Los Angeles. Właśnie wjechaliśmy na autostradę 40. Jesteśmy przy miejscowości Williams. No i właśnie takie wydarzenie, że wjechaliśmy na tą autostradę. Jechaliśmy teraz ciągle na południe, jakieś 60-70 mil od Wielkiego Kanionu.
A teraz już jedziemy w stronę Los Angeles. Dzisiaj planujemy dotrzeć przynajmniej do miejscowości Kingman. Możliwe, że jeszcze trochę dalej.
Jedź trasą przez 164 mil.
A jutro od rana jedziemy do Mojave National Preserve. Czytałem na internecie dzisiaj, że mają to Mojave National Preserve ma zamknięte Visitor Center w środy i czwartki. Dzisiaj jest środa, jutro jest czwartek, więc możliwe, że będzie zamknięte, ale i tak planujemy zwiedzić to. Okazało się też, tak jak nam jeden użytkownik na YouTubie sugerował, żeby pojechać na Palm Springs Aerial Tramway. Chcieliśmy tam pojechać, ale okazało się, że mają roboty, po prostu jakieś remonty tego szlaku i otwierają dopiero 1 września. Czyli spóźnimy się za wcześnie, jedziemy o jeden dzień. Ale nie możemy niestety nic zmienić, mamy już i hotel, i trasę wyznaczoną z bardzo dużą dokładnością. No i nie mamy nic nie możemy z tym zrobić, nie będziemy też się cofać, bo byśmy musieli 100 mil w jedną, 100 mil w drugą robić, tylko po to, żeby zobaczyć kolejkę, która wspina się na jakiś tam szczyt z fajnym widokiem. Niestety to nas ominie, może następnym razem to zobaczymy. Teraz jedziemy koło Williams i w końcu jedziemy autostradą. Już dawno nie jechaliśmy autostradą. I tak jak mówiłem, jak się ściemni, teraz planujemy coś zjeść. Nie chcemy teraz jeść, żeby nie tracić dobrej widoczności. Więc zatrzymamy się, żeby coś zjeść, jak tylko zajdzie słońce, jak zrobi się ciemno tak naprawdę. I dzisiaj jeszcze, myślę, przejedziemy jakieś 100-150 mil. To w takim razie jeszcze czeka nas oczywiście poszukiwanie motelu po drodze, więc przy okazji jedzenia i przy okazji, jak już będzie motel, to wam co nieco pokażemy. To do zobaczenia później. Zobaczcie, kogo widzimy na planie. Cześć! <laughs>
Cześć!
A my cię szukamy cały dzień.
Cały dzień? No coś takiego. Była teraz burza i właśnie ten.
No. Gdzie była burza?
Znaczy, padnie burza, tylko padało. A widzieliście na Facebooku tą burzę tego grzyba czarnego?
A wiesz, że my koło tego jechaliśmy samochodem?
Musieliśmy gdzieś w pobliżu być.
Ale ty dzisiaj zamieściłeś na Facebooku, czy wczoraj Flagstaff.
Miejscowość.
No.
A my tam spaliśmy. I ja tak mówię, co jest grane?
Ja też tam spałem.
No ty nas śledzisz, czy co?
No faktycznie, no to ja tam przecież spałem.
Ja nie wiem. No.
Jeszcze siedziałem w McDonaldzie i wszystko sobie tam wrzucałem te.
Trzymaj jakiś. We Flagstaffie w McDonaldzie byłeś?
No McDonald's, znaczy wrzucałem akurat ten.
My nie byliśmy w McDonaldzie. No.
Bo akurat właśnie widzę, zobaczyłem, że wstawiliście to zdjęcie, nie?
Ale...
No, no.
No nie! To wy samochodem, ja rowerem i w tych samych miejscach.
Ale...
No właśnie, trochę jesteśmy zdziwieni.
Nie?
Jezu.
Ale niesamowite. A teraz Jacek mówi, ty to rower jedzie? A on mówi, no rower. I tak mijamy, mówię, flaga, mówię, flaga, mówię.
Taka piękna, słuchaj, ale taka piękna pogoda, że wiesz co, nawet nie chce mi się namiotu rozkładać.
Pogoda. No jest ekstra.
No, potrzebujesz wodę jakąś? Mamy wodę?
Nie, mam wszystko, mam.
Masz wszystko?
A teraz ja zaopatrzyłem sobie.
Aha.
Znalazłeś jakiegoś Walmarta?
Co?
<laughs> Znalazłeś jakiś sklep w tym, we Flagstaff?
Tak, to tam pełno sklepów, tam pełno.
A dzisiaj gdzie... Dzisiaj z Flagstaff ruszyłeś, czy już?
No, z Flagstaffa ruszyłem dzisiaj. Nie wiem ile to
Aha.
My jedziemy, powiem ci, w Kingman nocujemy.
kilometrów.
No ty tam nie dotrzesz raczej.
Jak nie?
<laughs>
<laughs> Mam zamiar nocy, taka piękna, słuchaj, no tak.
No 50 mil masz jeszcze.
A co to jest? To jest 3 godziny drogi.
No. W sumie tak.
No i co za problem?
No.
No.
I teraz zobacz, ty wydajesz na paliwo, ja nie wydaję. <laughs> Jaka różnica?
Niesamowite.
Nie, no to słuchaj.
A jeszcze nie wiesz, gdzie się tam rozłożysz, nie?
Nie wiem.
A powiedz, ty masz jakiś telefon, który tu używasz?
Mam, ale mam schowany, ja go praktycznie ten.
Nie używasz?
Znaczy używam go, używam.
No.
Więc zapisz, że słuchaj, na stronie też jest tam na Facebooku.
Na Facebooku masz swój numer telefonu, tak?
Słuchaj, ja tylko jednego numeru używam, nie zmieniam żadnych, czy w Rosji, czy w Chinach, zawsze jeden. No, ale niesamowite faktycznie.
No to ten,
No, niesamowite.
jutro możemy na śniadanie gdzieś iść.
Słuchaj, no to zapisz numer w takim razie, bo no, tam możesz internetu nie znaleźć.
Dobra. No.
No zobaczymy.
No, a my właśnie Wielki Kanion zwiedzaliśmy, przez 2 dni byliśmy i tak trochę deszczowo było, ale trochę nie, więc tak przeczekaliśmy wczoraj trochę deszcz i było pięknie, później zachód słońca
<laughs> Nie? Aha. No
No dzisiaj w Grand
oglądaliśmy.
tak, bo to teraz tutaj po drodze była taka miejscowość, taki zjazd i właśnie jak padało, to ja tam przeczekałem właśnie deszcz.
Canyonie byliśmy, no.
Na takim zjeździe, zapomniałem, nie wiem jaka ta miejscowość jest. Ja tam tylko wtedy patrzę na mapę i znaczy tak będzie, Polska to wiadomo 48, nie?
No plus 48, no.
510 077 632.
Tak? 6, 6. Dobra. To jak coś, to ja jutro do ciebie zadzwonię.
No ale dobra, to ja telefon w takim razie wezmę i będę wiedział.
Dobra.
<clears throat> No.
A o której tak wstajesz rano?
Ja wcześniej, ja mogę się o 12, pierwszej połowy spać, ma Siódma, ósma, ja już nie śpię.
Siódma, ósma. Wiesz co, no my też wcześniej wstajemy, bo jeszcze mamy to przesunięcie trochę.
A kiedy wylatujecie?
Z Las Vegas wylatujemy 11.
11. O, to jeszcze trochę czasu. A gdzie lecicie?
A ty kiedy tam będziesz?
No ja tak za 2-3 dni.
2-3 dni.
To zależy, słuchaj, my tam, nawet jak byłem teraz tam właśnie teraz w tym McDonaldzie, napisałem takiego maila do, tam jest Polonia w Las Vegas.
W Las Vegas jest Polonia jakaś?
Jest, w Denver jest, nawiązałem kontakt, nie wiem, czy widziałeś zdjęcia, jak wchodziłeś z Denver, to jest właśnie z Polonii, z pikniku.
Aha. Zobaczymy sobie.
No.
Wiesz co, bo my jeszcze będziemy raz się mijać. Moglibyśmy się spotkać, bo my jedziemy tak.
Do Las Vegas też jedziecie?
No ale to później, ale ciebie już tam nie będzie. Bo my jedziemy teraz w stronę Los Angeles.
Los Angeles.
Będziemy tam za 2 dni. Później jedziemy do San Francisco.
No ja tam mam kuzynkę akurat. A San Francisco to nie, tam już nie lecę.
To ty jedziesz do Las Vegas, a później?
Już na Meksyk.
Na dół będziesz. A, to się już mijemy.
Wtedy, tu się miniemy.
To w Poznaniu się spotkamy.
To w Poznaniu tak.
Mam twój numer, będziesz... No mogę się śledzić, gdzie jesteś.
No tak, ja na Facebooku ja wrzucam trasę na bieżąco, nie? Także. A widziałeś to ostatnie zdjęcie pojedyncze, co wrzuciłem na Facebooku?
Nie, ja nie widziałem.
To się pytałeś, się byłem na nie? A po drodze no taki
A, widziałem, takie zdjęcie było fajne.
piękny widok, no.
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 Z tym kamieniem takim, tak? Nie? Takie skały.
Nie, skały i rzeka nam na dole tak płynęła, z góry tak było.
No. To nie wiem, czy ja to widziałem. Powiem ci, że ja przeglądam tyle swoich zdjęć, że ja no...
No ale to... Tak, że słuchaj, ja na swoich nie przeglądam, ja wczoraj wieczorem usiadłem, kartę w aparacie mam pełną, wyciągnąłem, już zapieczętowałem ładnie ten, żeby im nie zgubił, bo te makro mam tak do telefonu się wkłada, nie?
Masakra. No.
W tych, wiesz... I teraz już nową kartę, słuchaj, ja nawet nie przeglądam wszystkich zdjęć.
No nie ma co, wybierasz sobie jedno fajne i wrzucasz.
No i wrzucam je, no.
Dobra.
Nie.
Dobra, nie zatrzymujemy cię, bo późno i...
Musisz zdążyć jeszcze, nie?
No się zdąży, słuchaj, u mnie nie ma, będę zmęczony, gdzieś się rozkładam namiot i śpię.
No tak.
<laughs> Tylko my musimy coś znaleźć.
To do zobaczenia w McDonald'sie może.
No aha, no tam, ale tam ten King Man to jest dosyć duży.
Duży.
Duży jest dosyć, no.
Ale to się dzwonimy w takim razie.
Możemy się dzwonić, nie? Ja do ciebie mogę zadzwonić rano.
No.
Dobra.
No do zobaczenia.
To do zobaczenia.
To zrób te zdjęcie, chodź jakoś, no.
No?
No ale jak?
Dobra.
No po ciemku.
Okej.
Every time I went out there, she grabbed something else, took it inside, and tore it up inside.
Cześć. Jesteśmy właśnie w Kingman. Przed chwilą tu wjechaliśmy.
She primarily likes paper, plastic, and wood.
I po drodze, tak jak widzieliście przed chwilą, spotkaliśmy Marka Dittmana.
But she doesn't really chew on tissues.
Znowu, drugi raz. Możliwe, że jutro też go spotkamy, trzeci raz, bo nocuje w tej samej miejscowości co my.
Loves tissues.
Jesteśmy teraz w Panda Express, czyli chińskim fast foodzie.
No, Dad.
Chińskim fast foodzie, czy... No to jest chiński fast food. Podają bardzo fajne jedzenie. Dopiero co testujemy.
Oh yeah, she took a whole box of tissues.
Mi bardzo smakuje.
Oh
I będziemy zaraz szukać motelu.
yeah, not one or two of them.
Zatankowaliśmy przed chwilą najtańsze paliwo na świecie, czyli benzyna za 3,23.
The whole box.
3,22. Niecałe. Bez 1/10 centa. To jest naprawdę wariactwo. Idziemy zaraz szukać noclegu. Co tu jeszcze ciekawego? Jest ciepło, dużo cieplej niż we Flagstaffie. Jest prawie tak ciepło jak w Las Vegas było. Jesteśmy jakieś 100, 110 mil na południe od Las Vegas. To teraz zaczynamy się zajadać Panda Expressem. Ja wziąłem makaron z orange chickenem i chicken breastem z fasolą. Ania wzięła też orange chickena i broccoli beef.
I'm like, holy cow.
I wzięliśmy jakiś dziwny napój. Ja w sumie zmieszałem dwa przez przypadek, bo w międzyczasie dosypywałem lodu i zamiast dolać tego, co dolewałem wcześniej, dolałem coś innego. I wyszło dobrze. To damy wam jeszcze znać, jak nam wyszło poszukiwanie motelu. Na razie, do zobaczenia. Siema, jesteśmy w motelu Days Inn. Tak się nazywa? Tak, Days Inn w mieście Kingman. Przejechaliśmy od Wielkiego Kanionu 150 mil i mamy drugie 150 mil do zrobienia jutro do Mojave National Preserve, czyli do pustyni Mojave. Do środka pustyni Mojave. Ogólnie zapłaciliśmy za motel tylko 62 dolary łącznie z podatkiem i wliczone jest do tego śniadanie, więc wychodzi dosyć korzystnie. Całość zajęła nam jakieś 5 minut. Przyjeżdżaliśmy koło Del Tacos, oni mieli Wi-Fi. Znaleźliśmy sobie motel poprzez Booking, pojechaliśmy i powiedzieliśmy, że chcemy tyle za taką cenę. Oni powiedzieli, że jeszcze mniej dadzą, więc było ok. I idziemy zaraz spać. Jeszcze może coś na komputerze zrobimy i jutro w dalszą drogę jedziemy. No to dobranoc.